Hasta la vista, baby!
Dzień dobry, witam. Chciałem pokazać Państwu archi- swoje główne archiwum starych płytek zakupionych kiedyś z gazetkami. To był P C Format, Komputer Świat. Sporo tego było. Zacznijmy. Może w taki sposób będzie to lepiej widać. Pierwsza płytka Internet Explorer, rozpowszechniana kiedyś, yy, z kom-, z-, ze systemem Windows. Kolejna płytka, Twój niezbędnik. Pełne wersje M K S W I R English, Thatcher, taryfikator internetowy, skarbnik, mini, Media Player siedem, Internet Explorer pięć pięć, prasówka, szybki start, Star Office pięć dwa i podobne rzeczy. Kolejna strona to jest z kolei z dwutysięcznego roku P C World Computer. Tutaj może pokażmy tak do ekranu bardziej, żeby było widać, co jest. Z czasopisma Enter. Kolejna płytka P C World Computer, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, pełne wersje. Tu mamy zaś P C Format. Wiele z tych rzeczy jest przydatnych dla mojego złomka, który ma procesor bodaj chyba trzysta megaherców i pamięci sto chyba tam dziewięćdziesiąt dwa. Płytka z czasopisma Gambler.
Kolejna. To jest chyba encyklopedia on jakaś angielska bodaj. Nie chcę za bardzo czytać po angielsku, bo mój angielski jest koszmarny. Płytki są w stanie prawie że nieużywanym. Ech, tutaj mam testowany już na e, Windowsie dziewięćdziesiąt osiem popularny słownik języka polskiego, tak zwana Wilga. Tutaj jest też testowana pod dziewięćdziesiątką ósemką encyklopedia P W N A Z K. Kolejne płytki, ponownie Gambler, Quake dwa. Na nim jest między innymi, jest tego naprawdę kilometry. Kolejny Gambler. Rok bodaj dziewięćdziesiąty ósmy. C D numer dwa. Chyba czternasta płytka. Tutaj mamy P C Shareware. Numer trzeci z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Oprogramowanie stare jak świat, stare jak świat gry. Kolejny P C Shareware, dziewięćdziesiąty siódmy, numer piąty. Proszę bardzo, bonusy, <clears throat> narzędzia, gry. Rzeczy, których już naprawdę ciężko uświadczyć. P C World Computer. Oj, trochę odbija się światło. Chodzi mi taki pomysł, żeby te wszystkie płytki, e, zgrać do plików i umieścić je na razie chyba na swoim serwerze, a z biegiem czasu może udostępnię je w sieci. Tutaj jest Nero.
I znowu niezbędnik. Co my tu mamy? Cedex, Gadu Gadu, Incredit Mail, X E, Winamp, piątka. Starocie, naprawdę da, stare starocie, jakby to powiedzieć. Kolejny P C World Komputer, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, czerwiec. P C Format. Tutaj jakieś, nie wiem co to są, sterowniki, jakaś muza. M M C D dziewięć. Nie przypominam sobie tego, ale może odłożę ją na bok, a w miejsce tej tutaj mam, e, archiwum na przykład materiału z YouTube'a, które już tą materiały dawno zostały usunięte i są to materiały o tak zwanych teoriach spiskowych, które dziś okazały się faktem. Nie ma już tych materiałów w sieci, sprawdzałem ostatnio. Płytka cenna. Tutaj jest z jakiegoś zachodniego chyba czasopisma. Bodaj. Tak. Cholera wie. Z dziewięćdziesiątego piątego roku. To już są delikatne nowości. A z takich perełek, które ostatnio testowałem, to pokażę Państwu, tutaj mam z kolei płytkę. Jest pełna wersja I C D C piątka do prezentacji i chyba bodaj obróbki grafiki. Używam ją, tą wersję u siebie na X P ku na dziewięćdziesiątce ósemce. Nie wiem, czy na dziewięćdziesiątce piątce pójdzie, można to spróbować, ale chodzi. No i program Power I S O też bardzo ciekawy. Momencik, tutaj włóżmy to.
Naprawdę tych płytek mam bardzo, bardzo dużo. Tu już tak może bez takiego szczytywania dokładnych nazw, ale proszę zobaczyć. Niezbędniki. Tu na przykład Komputer Świat jedenasty z dwa tysiące siódmego roku. C D Action. Ileż to się pieniędzy na te gazetki powydawało. Tu na przykład mam, o, taką ciekawostkę. Microsoft Office Professional Plus dwa tysiące siedem Beta dwa. Chyba można ją używać przez trzydzieści dni. Tylko że przy instalacji bodaj trzeba by sobie było cofnąć zegar do tej daty wydania płytki, ponieważ tak normalnie się nie chce zainstalować. Tutaj mam <clears throat> też taką perełkę z dziewięćdziesiątego siódmego roku P C Shareware C D cover numer sześć na dziewięćdziesiąt siedem. Bo w bonusach jest Alien Quake, X-Files Manga, w narzędziach DOS Navigator, Windows Commander, gry Zombie Wars, Mordor i tak dalej. Tu jest płytka Komputer Expert. No i oczywiście pełna wersja Partition Magic. Bardzo przydatny programik. Tutaj nie wiem, Next. Magazyn komputerowy. Też kiedyś, kiedyś dawno zakupione. Kolejny niezbędnik. To jest <clears throat> z którego to jest roku? Kurczę, nie widzę. No ale mamy tutaj dwieście darmowych programów. Sprawdzone, legalne w domu i w firmie, bez wirusów i reklam. Programy do audio, wideo, narzędziowe, biznesowe, edukacyjne, graficzne, hobby inżynieryjne, modelowanie trzy D, renderowanie trzy D, naukowe, streaming, symulatory i zabezpieczające.
Kolejne. I znowu. Nawet znalazła się płytka do Motoroli ze sterownikami, do Samsunga. A tutaj mam <clears throat> też taką fajną rzecz. Red Hata siedem dwa. Jest to pięć bodaj płytek. sześć płytek. <clears throat> Red Hat jest na sześciu płytkach. Kolejny, kolejny jakiś sofcik. Yy, chyba do obsługi te, yy, nagrywarki. <clears throat> Kiedyś jak kupowałeś nagrywarkę, dostawałeś takie oprogramowanie. Nie wiem, jak to dzisiaj jest, ale programiki są chodzące, przynajmniej pod X P-kiem działają. Proszę bardzo, tutaj <clears throat> jakaś gierka, skuter. Kolejne P C Worldy, jakieś gierki. Niektórych, powiem szczerze, jeszcze nie testowałem. O, cybermycha. Ale mówię, no chodzi mi tak po głowie, żeby zrobić kopię i na razie na swoim domowym serwerze umieścić, a później może, jeżeli będzie taka możliwość, udostępnić to w sieci albo stworzyć jakieś archiwum, żeby to można było pokazać za kilka lat młodemu pokoleniu. Kolejna cybermycha. Tu taka perełeczka <clears throat> dla ludzi, dla młodych ludzi, którzy mogą nie znać takich klimatów. Modem, telef-, płytka do obsługi modemu telefonicznego Zoltrix. I tym poprzez taki modem na złącze bodaj chyba było isowe, można się było w dawnych, zamierzchłych czasach połączyć z internetem przez zero dwadzieścia dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa. Tylko trzeba było uważać na dialery, bo potrafiło przekierowywać na takie połączenia, że za godzinę rachunku, za godzinę u-, używania internetu dostawałeś rachunek taki, że brakło ci wypłaty. Jakaś gierka postmortem, tutaj Enter z dwa tysiące dziewiątego roku. Proszę bardzo, jest tego multum.
Tutaj mam na przykład jakiś materiał do SUSE Linuxa z dwa tysiące czwartego roku. Taki <clears throat> magazyn plus jeszcze z takich rozwalonych rzeczy, takich rozwalonych jakby takich zbiorczych pojemników. Tutaj kolejne, naprawdę cała masa. Mam też stare wersje oprogramowania Ubuntu, które kiedyś się nagrywało, Ubuntu dziesięć zero cztery kropka P L. Tutaj mamy chipa z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Tutaj tak, już tak po, po łebkach polecimy. Jakieś oprogramowanie do A W R T V U S B dwa zero plus, jakieś sterowniki. Dużo tego. No i kolejny zestaw, który trzeba będzie kiedyś naprawdę skopiować do obrazów i zarchiwizować, bo wiadomo, że płytki długo nie pociągną. To tyle. Takie krótkie spojrzenie na masę płytek, jaka mi jeszcze została. To wszystko. Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.